Po raz kolejny grupa uczniów z Wrocławskiego Liceum Salezjańskiego wzięła udział w audycji Radia Rodzina zatytułowanej Trudne sprawy, poruszającej niełatwe zagadnienia życia społecznego.
Możliwa. Jest bardzo potrzebny i bliski trudnym sprawom. Ma swoje imię, choć nie jest człowiekiem. Pamięta jego wypowiedzi, jakie jest jego imię i do czego służy.
Dla młodzieży zafascynowanej mediami udział w takiej audycji jest wspaniałą lekcją
71 320.
Pamiętam, że po powrocie z tej pierwszej audycji
dziennikarstwa.
Uwielbiam brać udział w trudnych sprawach, dlatego że dzięki trudnym sprawom mogę rozwijać swoją największą pasję, którą właśnie jest praca z dźwiękiem. Dyskutujemy między sobą, ale ze słuchaczami mamy kontakt przez cały czas i w każdej chwili słuchacz może zadzwonić do radia i wypowiedzieć się na dany temat.
Zawsze nasza audycja wygląda w taki sposób, że rozmawiamy między sobą, też poznajemy opinie ekspertów. Najczęściej są to profesorowie z różnych uczelni, najczęściej z KUL-u. I też stałą częścią naszej audycji są sondy, które przygotowujemy, pytając mieszkańców Wrocławia, co sądzą na dany konkretny temat audycji.
Bardzo dziękujemy. Czy pan przypadkiem trafił na naszą audycję, czy
No i właśnie tak rozmawiamy przez godzinę. Zawsze te audycje odbywają się w poniedziałki o 20. To jest pierwszy, trzeci i piąty poniedziałek miesiąca.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Proszę.